Doktor Włodzimierz Migacz, dyrektor Katowickiego Centrum Onkologii jest naszym gościem.
Katowickie Centrum Onkologii. Wyłą- wyłączę tylko telefon, bo jak zadzwoni, myślę, że może lepiej, <laughs> może lepiej, może nie dzwoni.
A jak zadzwoni, to się świat nie zawali. Będziemy mieli telewizję na żywo. Panie doktorze, kiedy ta placówka powstawała, to ile pamiętam z chyba inicjatywy Marka Kępskiego, wojewody ówczesnego, to to był szpital wielospecjalistyczny. A teraz to jest Centrum Onkologii.
Tak jest.
I to jest według pana, no jednak ponury, ale znak czasu?
Nie, to nie jest znak ponury czasu, tylko postępu cywilizacyjnego. Żyjemy w trudniejszych warunkach, w bardziej zatrutym środowisku, chemizacji rolnictwa, co do tego nie ma wątpliwości.
Musi pan zapiąć pasy, inaczej będzie hałasował przez cały czas.
Oczywiście. Okej.
No a...
Chemizacji rolnictwa, no i stąd wzrost chorób nowotworowych, przedłuża się życie, życie yy, człowieka, tak, i z tego w momencie wyłączę ten, żeby nam nie zadzwonił ten telefon jednak.
Człowieka?
Okej.
No właśnie, ja też czasem zerkam w statystyki GUS-u i tam pocieszającym jest to, że będę dłużej żył, ale to oznacza, że jestem bardziej narażony na choróbska?
Oczywiście, dłużej żyjemy, prawdopodobnie nie jesteśmy przygotowani na takie długie życie yy, yy, genetycznie.
To znaczy? O.
Jeżeli teraz żyjemy średnio osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy lata, prawda? Jest ciekawa jeszcze statystyka, że między umieralnością mężczyzn i kobiet te osiem lat jest zawsze. Krócej żyją mężczyźni o osiem lat.
Zawsze wiedziałem, że żyjemy krócej.
Ale to jest yy, ewenement, bo nie wiadomo dlaczego tak się dzieje.
Nie zbadano tego?
Bada, bada się, ale nie wiadomo dlaczego. Yy, czy yy, myślę, estrogeny chronią.
Genotyp inny u kobiet? O.
Mężczyźni wchodzą w okres menopauzy od dwudziestego roku życia, kobiety dopiero od czterdziestego czy pięćdziesiątego roku życia. I myślę, że to jest związane z tym.
Zawsze miesiąc pod górkę.
<laughs> Zawsze tak jest.
Panie doktorze, a mamy jakiś, e, jakiś śląski endemit nowotworowy? Coś, co jest charakterystyczne dla nas akurat?
No, y, główna zapadalność i śmiertelność na choroby nowotworowe na Śląsku to jest jednak nowotwory płuc.
A.
I to jest chyba pozostałość tego ciężkiego przemysłu, zatrucia środowiskowego. Dwa, biedy środowiskowej i palenia śmieciami, czyli wszystkim, co się tylko da zapalić. Ja codziennie dojeżdżam do pracy siedemdziesiąt kilometrów, przejeżdżam przez Siewierz i muszę powiedzieć panu, że nie da się przejechać, jak się nie zamknie cyrkulacji powietrza.
Bo? Śmierdzi?
Bo palą śmierć śmieciami po prostu. Czyli te wszystkie środki chemiczne wdychamy, no i nie dziwimy się, że potem są nowotwory. No muszą być nowotwory, no skąd one się wzięły? wzięły?
Kiedy rozmawiam z człowiekiem, który No, całe dekady właściwie obcuje i z tą chorobą, z tym środowiskiem, i z tym strachem, no bo to jest pewnie też emocja, którą pan widzi na co dzień. To się zastanawiam, jak człowiek, który ma tyle lat w tym zawodzie, jaką ma refleksję? Gdzie my jesteśmy? Czy wiedza przyspiesza na tyle dynamicznie, że się pozbędziemy tego kiedyś? Czy skazani na to jesteśmy, już tak będzie?
Nie. Jest. Genialna sprawa jest taka, że postęp technologiczny jest tak szybki, że te nowotwory się leczy. Czyli wiele nowotworów jest, które całkowicie są wyleczone. Na przykład rak jądra, który kiedyś zabijał mężczyzn, jest w stu procentach wyleczalny. Niezależnie od tego, w jakiej postaci klinicznej zostanie uchwycony. Czy wczesnej, dooperacyjnej, czy nawet z przerzutami. Jest. W stu procentach. Tego nie było. Profilaktyka. No choćby nawet szczepienie H P V. Gdyby populacja polska wyszczepiła się, następne pokolenia nie będą miały w ogóle raków szyjki macicy, raki prącia, bo to jest ten H P V dodatni, nosogardzieli yy, czy głowy szyi, nie? To są te nowotwory H P V dodatnie, które są bardzo źle rokują. Przecież ludzkość była zabijana czarną ospą, czyli ospą prawdziwą. Wymierały całe miasta. A co? Nie ma ospy. Ospa została z-, wybita dzięki szczepieniom.
A to z rakiem też tak będzie?
Myślę, że tak. Myślę, że na pewno tak będzie, bo postęp technologiczny, jak już wiemy na przykład, że H P V jest ewidentnie nowotworem odpowiedzialnym za raka szyjki macicy, inne nowotwory odbytu, nosogardzieli, nie będzie tego, czyli spadnie zachorowanie na ten nowotwór. No nie będzie przekazywanie tego wirusa. Proszę zwrócić uwagę, taka proste odkrycie Japończyków, że jedna z bakterii powoduje nowotwory żołądka. Tam była największa ilość nowotworów żołądka w Japonii, szczególnie dlatego, że oni używali dość dużo wędzonych ryb, które ewidentnie są karcinogenne, ale głównie zakażenie Helicobacter pylori.
One owrzodzenia powodują.
Powodują, tak. I teraz leczenie antybiotykami tej bakterii spowodowało, że tych nowotworów żołądka nie ma. My to widzimy na statystyce. Nowotwory żołądka u mężczyzn były tragiczne. Były krwotoki, umierali ci ludzie. Teraz to jest rzadkość nowotworów żołądka. Czyli badania diagnostyczne, gastroskopia, endoskopia, yy, dostępna wszędzie, spowodowało, że, że tego nie ma.
No dobrze, a raki prostaty, raki szyjki macicy, piersi, to jest przecież jakaś katastrofa.
O, już, już zaraz. O, katastrofa jest, no właśnie, to co na samym początku mówiliśmy. Jest epidemia raka piersi i raka prostaty. Z czego to wynika?
Odżywiamy się niestety przetworzonymi sztucznie produktami, czyli pakowane mięso estrogenami, anabolikami. Czy jemy kurczaka, który dwa tygodnie żył, miał estrogeny, testosteron.
Zdążył dorosnąć w tym czasie.
Tak jest, a my to spożywamy. I teraz tak, czy estrogeny to samo. Stilbestrol używany w hodowli yy, drobiu czy trzody jest używany nadmiennie. Dwa, antybiotyki, yy, randapowanie yy, żywności, zboża, czy, czy sami sobie zrobimy tak.
Sami sobie to robimy.
A Roundup jest ewidentnie, ewidentnie mutagenem na przykład. To jest lek, środek, który używany jest do, yy, w rolnictwie, chwastobójczy. Okej.
Tylko wie pan, jak to jest i pan to pewnie widzi.
No,
Cywil zapytany o y, zapobieganie powie tak, oczywiście doceniam, wiem, co to jest, wiem, jak należy stosować y, wszystkie te działania, które mnie do szpitala nie doprowadzą. Tylko tak naprawdę, nie tylko Polacy pewnie, nie chcą, żeby ich obarczać odpowiedzialnością za ich zdrowie. Tak to sobie tłumaczą. Oni by woleli, żeby to medycyna miała dobre odpowiedzi na coraz bardziej skomplikowane ich zapotrzebowania.
ale wie pan, państwo też odpowiada za to. To, to oczywiście myślenie y, takie. Każdy powinien o siebie dbać, profilaktyka, ruch, odżywianie. Proszę zwrócić, zwrócić uwagę, w krajach skandynawskich zrobiono prostą sprawę. Ja mam akurat córkę, która mieszka w Danii. Przyglądałem się, jak to społeczeństwo żyje. Proszę zwrócić, ile na ulicach tutaj Katowic jeździ samochodów. Czy pan widział rowery? Rzadkość.
No wiadomo, ścieżki rowerowe są egzotyką.
Nie, egzotyką. Tam jest w ten sposób, że podatek jest tak wysoki za używanie samochodu, że nie opłaca się go mieć. Bo wartość samochodu to jest roczny podatek.
Ale to się przekłada na zachorowalność? Są takie badania?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Są piękne ścieżki rowerowe i niezależnie od tego, czy pada deszcz, czy śnieg, wszyscy jadą na rowerach. Tam o siódmej rano, jak się wyjeżdża, dzieci odwoziliśmy do, do szkoły, całe społeczeństwa jadą na rowerach. Starzy, młodzi ludzie poruszają się na rowerach, ale ścieżki rowerowe są z jednej, z drugiej strony. Rower jest świętą krową. Państwo zmusza społeczeństwo do ruchu.
Tylko wie pan, dopóki,
Czyli odżywianie i ruch jest tym, co nas chroni przed nowotworami.
tylko dopóki my nie pokażemy ludziom czarno na białym tego linku między jednym i drugim, to to ciągle będzie za fanaberię używane. I pytam, kto za to odpowiada?
My sami odpowiadamy za to społeczeństwo, tupiąc nogami na wyborach, wybierając to, co my chcemy. Oczywiście, że najwygodniej jest wsiąść w samochód, wygodnie przejechać do sklepu, zaraz wsiąść na rower i przejechać, niezależnie od tego.
Albo się przejść.
Albo się przejść, no.
Wygoda to jest normalna cecha ludzka.
Czyli nie będzie tak, że powstanie kiedyś tabletka na raka albo zastrzyk. Czy może będzie, może nie, raczej nie. To w nas jest pierwocina skutecznej walki z tą chorobą.
Profilaktyka jak najbardziej. Będzie nowotworów więcej, bo będziemy dłużej żyli. Jeżeli statystyka mówi o tym, że teraz jak się urodzi dziewczynka, będzie statystycznie żyła sto dwadzieścia lat.
Kiedy tak będzie?
Będzie. Czyli te dzieci, które się urodzą, te kobiety będą statystycznie sto dwadzieścia. Chodzi o to, że postęp technologiczny jest tak duży, nowe technologie leczenia, sztuczna inteligencja, nowe możliwości leczenia, o których sobie nawet nie zdajemy, jakie, jakie y, można mieć za dziesięć czy dwadzieścia lat, a postęp geometryczny jest w rozwoju tej technologii. Zdrowie jest najważniejszym dobrem, o które wszyscy walczymy.
W pańskiej placówce się dość, nagminnie to nie jest dobre słowo, ale dość powszechnie i z dużym sukcesem używa medycznej robotyki.
I życie. Tak.
Ja to rozumiem, bo robot się nie męczy, on się nie starzeje, znaczy starzeje być może, ale łatwo mu wymienić części, on nie kwęka, nie marudzi, na urlop nie idzie. I jego działania są opisane algorytmami. Tylko czy medyczne przypadki są opisane algorytmami? On sobie z każdym poradzi, bo one są bardzo podobne i on je zna?
Znaczy mówimy, mówimy o robocie, to jest, tak, ale to już to jest jakby nadinterpretacja robotyki.
O Da Vinci na przykład.
Bo to jest manipulator, za którym musi być wykwalifikowany operator, który też się męczy.
Czyli bez lekarza,
Nie, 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 hu, hu. Sztuczna inteligencja wspomaga nas na przykład przy radioterapii. Planowanie leczenia obszarów do naświetlenia używamy sztucznej inteligencji do planowania. Oczywiście lekarz to i fizyk musi to kontrolować, ale urządzenia komputerowe podpowiadają.
a zawsze będzie musiał to kontrolować? Czy pan sobie wyobraża taką sytuację, kiedy pan będzie miał do dyspozycji pięć robotów, które panu zaplanują robotę na oddziale?
Może tak będzie.
A co z lekarzami?
Może tak będzie. Ale zgodnie z kodeksem etyki lekarskiej od pierwszego stycznia każde urządzenie sztucznej inteligencji musi uzyskać zgodę pacjenta na leczenie tym urządzeniem.
A pacjenci w ogóle wiedzą, o czym się ich mówi?
No, wie pan, może się nie zgodzić i to będzie ten dylemat. Powiedzieć, zgadzają się, zgadzają się, zgadzają się, zgadzają się, no bo y, każdy wie, że komputer to jest coś mądrzejszego niż człowiek może.
A jak jest? Jaka jest praktyka? Jak ludzie traktują to urządzenie? No? Jak się, <clears throat> znaczy jak pan ocenia wagę naszego pacjentów podejścia do, do diagnozy? Bo ja ciągle słyszę ludzi, którzy mówią, rozpoznano u niego raka. To jest wyrok.
Mm. Nie, nie, nie. Bardzo ważne jest nastawienie pacjentów, te ośrodki wsparcia y, działające wśród pacjentów. Mam pacjentki, które są z rakami piersi, załamane przychodzą. Mówią, no choroba śmiertelna, umieram. Mówię zawsze do niej w ten sposób. Pamiętaj, dziewczyno, że to jest tak jak grypa.
No właśnie, na powikłania też się umiera.
Na to, na to się nie umiera. Jak będziesz leczona w sposób skuteczny, będziesz żywa. Ale musisz myśleć o tym, że będziesz zdrowa.
Bo inaczej przegrasz tą walkę. I nastawienie psychiczne jest kolosalne. Jeżeli ktoś się zaprogramuje, że będzie zdrowy, to będzie zdrowy.
A jak to zrobić?
No, u nas jest tak.
Pracuje się nad tym jakoś?
U nas w szpitalu stoi taka piękna rzeźba Wiktorii Daniela Rauscha, która rzuca laur zwycięstwa. Nie wiem, czy zna pan tą historię tej, tej rzeźby.
Niech pan opowie.
Armia Radziecka, wracając z Niemiec, przywiozła gdzieś tam ukradzioną Daniela Rauscha rzeźbę Wiktorii, która gdzieś tam pod Poczdamem stała. Jeden z pacjentów oddziału onkologii odkrył, że to jest rzeźba wylana w brązie przez gliwicką odlewnię Daniela Rauscha. No myśmy to restaurowali i ta historia jest taka, że pacjenci siedzą w tym parku szpitalnym i jest nawet taka legenda, że jak będą patrzeć na tą rzeźbę i ona będzie rzucała im ten laur zwycięstwa, to wygrają z tą chorobą. I to jest takie fajne przesłanie w tym. Coś w tym musi zawsze być.
A sądzi pan, że to powinno nabrać jakieś instytucjonalne, a może ma taką postać instytucjonalną, że em, placówki leczące onkologicznie no mają jakiś program docierania do psychiki tych ludzi, żeby obudzić w nich, uruchomić tę broń, która może być przeważająca w takiej batalii?
No wie pan, to jest trudny temat oczywiście, bo to my zajmujemy się głównie leczeniem. Psychoterapia, oczywiście psycholog, tak, psycholog kliniczny jest na każdym oddziale onkologii.
To nie jest wasza sprawa.
On wspiera w leczeniu pacjentów, rodziny również. Ale to wymaga szerszego myślenia całego społeczeństwa. To nie tylko te ośrodki, które już leczą, prawda? Tylko no, musiało być wsparcie, tak jak pan robi te programy wspierające i komunikujące się z ludźmi, żeby zachowali się w sposób racjonalny w postępowaniu dotyczącym swojego zdrowia. To tak samo inne, inne ośrodki powinny
Ale powiem panu, że może to jest moja impresja, jakaś niczym nieusprawiedliwiona. Z osobistych powodów kilka takich placówek odwiedziłem ostatnio i powiem panu, że nie chcę urazić innego personelu medycznego, ale mam takie wrażenie, że w onkologiach to jest szczególna ekipa. Tam jest dziwny, znaczy dziwny, cudowny rodzaj nadzwyczajnej empatii. Wy dobieracie ten personel jakoś, szczególnie ich szkolicie, ukierunkowujecie, że mają do czynienia z pacjentem, który jest w szczególnej sytuacji.
Tak, oczywiście. A często tak jest, że wśród tego personelu również są pacjenci, których dotknęła ta choroba.
I oni wiedzą, czego pacjent oczekuje.
I oni to, oczywiście, świetnie się to sprawdza. Najlepszym opiekunem pacjenta, koordynatorem jest personel, który doświadczył tej choroby i wyleczył się z tego.
Mamy taki zespół, świetny, świetne koordynatorki, które naprawdę są empatyczne i potrafią rozmawiać z tymi pacjentami i prowadzić ich w ten sposób, żeby się nie bali leczenia, żeby chcieli walczyć z tą chorobą. To jest fantastyczne.
Niech mi pan powie, na ile w dwudziestym pierwszym wieku skuteczna walka z chorobami, które pewnie mają bardzo podobny wzorzec i w Ameryce, i w Japonii, i w Polsce, to jest kwestia pieniędzy.
Yy, oczywiście, że to jest kwestia pieniędzy, bo przecież zwróć uwagę. To, co się teraz dzieje, mówienie o tym, że fundusz nie ma pieniędzy, to jest w ogóle jakiś szał. Jeżeli mamy sąsiada, Czechy, gdzie ocena ochrony zdrowia, dziewięćdziesiąt sześć procent obywateli uważa, że ma najlepszą ochronę zdrowia. Ale P K B na zdrowie to jest siedem przecinek cztery. W Polsce niecałe pięć. To są pieniądze. Dwa.
Na wojsko wydajemy więcej.
No, no dobrze, no teraz musimy wydawać.
Właśnie nie wiem, czy dobrze. No.
No może teraz w tej chwili, może dobrze. No, musimy być silni, żeby się bronić. W razie czego. Ale tam trochę to inaczej zostało zorganizowane i nasi sąsiedzi potrafili to zrealizować. Dlaczego my tego nie potrafimy? No, ja już prawie no, od dziewięćdziesiątego ósmego roku jestem dyrektorem szpitala i widziałem, jak to się zmienia. I pewne rzeczy były dobrze prowadzone. W pierwszym buzkowym rządzie solidarnościowym została ta reforma przeprowadzona. Powstały te kasy chorych. One miały konkurować z sobą, a potem przyszedł Łapiński, to wszystko zburzył. Była składka ubezpieczenia zdrowotnego, która była z, tak zrobiona, że ona tylko wpływała do Narodowego Funduszu czy do kas chorych. Była potem dzielona pomiędzy regionalne kasy. To zostało zburzone. Teraz mamy ubezpieczenie zdrowotne, jest dyskusja o tym ubezpieczeniu zdrowotnym. Ale ja pytam się, czy to rzeczywiście wpływa, wchodzi do Narodowego Funduszu? Czy to się tylko nie nazywa, to jest dodatkowy podatek. Bo ta ilość pieniędzy, które są, no to jest chore. Jeżeli, no wiem, nie, za dużo, za dużo polityki jest w tym, w, w ochronie zdrowia.
A kiedyś ich będzie dosyć pańskim zdaniem? Bo ta dyskusja trwa od lat.
Mało jest takich długofalowych planów realizacji. Proszę zwrócić uwagę, Narodowy Fundusz teraz płaci dodatkowe pieniądze na wzrost wynagrodzenia pracowników ochrony zdrowia. Co roku jest coraz większa kula śnieżna. Politycy tego nie chcą przerwać.
Wie pan, przerywanie, dodawania komuś pieniędzy to jest bardzo wysoki rachunek polityczny do zapłacenia później.
Nie, ale... O, no dobra, ale zaraz, zaraz. Ale zasada była taka, na samym początku, yy, kiedy weszła ta reforma ochrony zdrowia w dziewięćdziesiątym ósmym roku, że Kasy chorych ma płacić za świadczenia zdrowotne, nic więcej. A teraz różne naciski polityczne spowodowały, że, że tu dodaliśmy dwieście trzy za ministra Opali, potem Zembalowe, teraz mamy tą składkę ubezpieczenia zdrowotnego i cały czas ustawowy wzrost wynagrodzeń w ochronie zdrowia. No, pytanie, czy taka regulacja w ogóle ustawowa jest konieczna? Proszę zwrócić uwagę, czy my regulujemy, ile ma zarabiać kucharz, ile ma kelner, ile piekarz czy hut.
Nie, rynek to reguluje.
O, a dlaczego ten nie mamy regulować tego rynku? W ten sposób zdrowia, pensjami, pensjami pracowników?
Zdrowia?
Ja przepraszam bardzo, inne są warunki życia w Warszawie, gdzie koszty życia są większe niż na przykład gdzieś w, w powiatowym miasteczku.
Ale to pan sugeruje, że lekarz onkolog w powiatowym miasteczku ma mniej zarabiać niż ten w Warszawie?
Nie, ja nie mówię, żeby nie. On będzie więcej zarabiał, tylko proszę zwrócić uwagę. Lekarzy jest coraz mniej. System kształcenia jest bardzo trudny. Proszę zwrócić uwagę. Ja jako dyrektor szpitala nie mogę zatrudnić lekarza. Powiedzieć, panie młodym lekarzu, przyjdź, będziesz onkologiem, radioterapeutą, będziesz tu szkolił, pięć lat czy siedem lat się szkolisz i zostajesz tu. Nie, minister zdrowia decyduje o ilości przyjmowanych yy, do specjalizacji lekarzy.
A jak jest w ogóle z, z młodymi onkologami? Jak popularna to jest specjalizacja? Bo z tego, co pan mówi, wynika, że no, może być kluczowa dla naszego zdrowia.
No, myślę tak. I druga, geriatria będzie kluczowa.
No właśnie, i garną się młodzi ludzie do tego zawodu?
Geriatria będzie... Geriatria oczywiście będzie kluczowa, tylko wie pan, no to, to jest takie polityczne działanie. Pan minister Radziwiłł wywalił w, w poprzednich latach, likwidowano chyba czterdzieści oddziałów geriatrii. Bo stwierdzono, że geriatria jest niepotrzebna, nie będzie w sieci szpitalnej, kiedy społeczeństwo się starzeje. I tym jednym ruchem, ileś tam lat temu, zniknęło oddziałów geriatrii chyba czterdzieści w Polsce. Żeby byli geriatrzy, to muszą być oddziały, żeby się szkolili, kształcili.
No ale to rynek nie pokazuje, że jest zapotrzebowanie na tę, tę specjalność?
No, ale widzi pan, no, jeżeli jest polityka, to rynku nie ma. Dlaczego tak zostało zrobione? Tego nikt nie wie.
No dobrze, a onkolodzy?
Onkolodzy cały czas się kształcą i będzie ich coraz więcej, bo zapotrzebowanie, zapotrzebowanie jest coraz większe.
No właśnie, o to pytam, czy, czy, czy...
Natomiast sposób specjalizacji lekarskiej jest bardzo utrudniony i dlatego tych lekarzy jest coraz mniej. Żeby specjalizować się, lekarze wyjeżdżają do Niemiec, w ciągu pięciu lat mają specjalizację.
A czemu tam mogą, a tu nie?
O, no dlaczego? Taki system jest. A dlaczego pielęgniarki muszą mieć wyższe wykształcenie, a nie mogą być po szkole średniej?
A muszą?
No muszą, teraz muszą. Proszę zwrócić uwagę. W traktacie akcesyjnym każde państwo regulowało sobie ochronę zdrowia według swoich przepisów. Tak było napisane.
A często różne takie działania dziwne pod płaszczykiem, że to Unia Europejska wymusza, zostały to zrealizowane. Czyli zlikwidowano średnie wykształcenie pielęgniarek.
Pielęgniarskie?
Tak, oczywiście, to były zawodowe licea, były świetnie,
No, pamiętam, mój rocznik jeszcze się uczył w liceach medycznych.
prawda? I to były świetnie wykształcone pielęgniarki, czy położne wyższe.
Teraz muszą mieć wyższe.
No i teraz jest sytuacja taka, już mieliśmy taką historię. Przyszedł do mnie kiedyś ordynator, mówi, nie mogę przyjąć tam pani magister położnictwa, bo ona ani jednego porodu nie odebrała, a jest magister położnictwa. No, jeżeli tylko ma to być na salach wykładowych, no to niestety medycyna też jest rzemiosłem do tego stopnia. I ci ludzie muszą dotykać ciała ludzkiego, uczyć się pod kierunkiem mistrzów, żeby osiągnąć pewną perfekcję.
To teraz niech pan powie coś pocieszającego. Mnie, pacjentowi.
Że będziemy dłużej żyli.
No ja wiem tylko, czy będzie mnie, mnie miał kto leczyć, kiedy już będę bardzo stary i schorowany.
Jako stary, no myślę, że tak, że to jest nieodwracalna sytuacja, że będziemy starsi, będziemy częściej chorować, a myślę, że postęp technologiczny będzie tak duży, że będziemy skutecznie leczeni.
Dobra puenta.
Mam nadzieję tylko jedną rzecz, że może tak jak jest w Stanach Zjednoczonych, będzie Ministerstwo Żywności i Leków. Będzie badało faktycznie, co jemy.
I nam zakaże, kiedy będziemy chcieli zjeść coś niezdrowego? Albo nie dopuści tego na rynek.
Myślę, albo nie dopuści, nie dopuści, nie dopuści na rynek. No, tak jak w Stanach Zjednoczonych zrobiono kiedyś takie badanie dotyczące ilości azotynów w pszenicy. Okazało się, że zmniejszenie skażenia spowodowało zmniejszenie nowotworów jelita grubego. Ale to...
Nie pierwszy raz słyszę od lekarza, że medycyna wiele potrafi, dużo umie i z wieloma przypadkami sobie radzi, ale zadbać o siebie musimy pierwotnie my sami.
Tak, oczywiście. Czyli badajmy się, róbmy proste badanie na przykład. Teraz jest epidemia raka jelita grubego.
Róbmy kolonoskopię.
Niekoniecznie. Jak się boimy kolonoskopii, zróbmy badanie na krew utajoną kału. Proste badanie.
Mniej kłopotliwe, mniej wstydliwe dla niektórych to jest problem.
Proste badanie. Tak jest. Wyjdzie dodatni wynik, robimy kolonoskopię. Bronimy się. Kobiety, mamografię. Nasz szpital jest otwarty. Ktokolwiek przyjdzie, może sobie zrobić mamografię. Proszę zwrócić uwagę, że mamy też bardzo dużo przypadków no, raka piersi u mężczyzn. Kiedyś to w ogóle było, jak to, mężczyzna, rak piersi? Niemożliwe.
Możliwe.
Ale jest. I to jest najgorsza sytuacja, że trudno to jest rozpoznawalne, bo świadomość nawet medyków jest słaba w tym zakresie.
Doktor Włodzimierz Migacz, dyrektor Katowickiego Centrum Onkologii, z taką wiedzą dla Państwa. Bardzo dziękuję, doktorze, za spotkanie i za rozmowę.
To ja panu dziękuję serdecznie za to, że pan mnie zabrał do tego wspaniałego samochodu i miałem przyjemność z tak sławnym redaktorem rozmawiać.
Zawsze z wielką radością. Dziękuję bardzo, doktorze.